Moim rodzicom nie podobało się, że odmówiłem zapłacenia za przyjęcie urodzinowe mojej rocznej siostrzenicy, bo mój brat nie miał na to pieniędzy. Sam byłem zadłużony przez studia, więc od razu odmówiłem. Wtedy zaczęli mówić, że jestem samolubny, aż w końcu postanowiłem powiedzieć prawdę. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć pięć tysięcy subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Mam na imię Jakub, mam dwadzieścia trzy lata i moje życie nigdy nie było łatwe. Odkąd rozpocząłem studia, każdy zarobiony przeze mnie grosz kosztował mnie mnóstwo wysiłku. W ciągu dnia pracuję w kawiarni, a wieczorami się uczę. Moi znajomi narzekają na egzaminy i wymagających wykładowców, ale moje największe zmartwienie zawsze było inne, jak opłacić czesne na kolejny semestr, nie pogrążając się jeszcze bardziej w długach. Podczas gdy moi rówieśnicy jeżdżą na wycieczki i imprezują w weekendy, ja spędzam noce, licząc rachunki. Czynsz, transport, jedzenie, a do tego zawsze straszące mnie czesne za studia. Mimo to nigdy nie narzekałem. Od dziecka uczono mnie, że jeśli chcę coś w życiu osiągnąć, muszę zdobyć to sam. Ale ta zasada nigdy nie dotyczyła mojego brata, Marka. Marek zawsze był oczkiem w głowie naszych rodziców, ich ukochanym synkiem. Od małego traktowali go jak księcia. Jeśli chciał nową konsolę do gier, dostawał ją. Jeśli potrzebował pieniędzy na wyjście, tata wciskał mu banknot do ręki, nawet nie pytając na co. Gdy przyszło do wyboru ścieżki zawodowej, Marek oznajmił, że studia nie są dla niego. Rodzice nie protestowali. Został w domu, znalazł jakąś pracę, ale nikt nigdy nie wymagał od niego zbyt wiele. A potem jego dziewczyna zaszła w ciążę. Na początku rodzice byli w szoku, ale szybko zamienili to w wielkie wydarzenie. Mama płakała ze wzruszenia, powtarzając, że wreszcie zostanie babcią. Tata dumnie ogłaszał znajomym, że Marek to teraz prawdziwy mężczyzna. Pomogli im we wszystkim, kupili wyprawkę, urządzili pokój dla dziecka w swoim domu i zorganizowali wystawne przyjęcie z okazji baby shower. A ja w tym czasie liczyłem drobne, żeby mieć na obiad. Ostatni miesiąc był dla mnie wyjątkowo trudny. Uczelnia podniosła czesne, więc musiałem dorabiać jeszcze więcej. Pieniędzy brakowało, a ja wiedziałem, że czeka mnie kolejny okres wyrzeczeń. Wtedy pewnego wieczoru rodzice wezwali mnie na rozmowę. Siedzieliśmy przy małym kuchennym stole. Mama miała ten słodki uśmiech, którego zawsze używała, gdy chciała mnie do czegoś przekonać. Tata był poważny, jakby miał mi właśnie przekazać jakieś ogromne zobowiązanie. Jakub, musimy porozmawiać o przyjęciu dla Hani, zaczęła mama, mając na myśli moją siostrzenicę, która miała wkrótce skończyć rok. Kiwnąłem głową, czekając na dalszy ciąg. Odezwał się tata. Wiesz, że Marek i Zofia nie mają pieniędzy na organizację urodzin.
Ledwo wiążą koniec z końcem. Ale pierwsze urodziny to wyjątkowy moment i chcemy wyprawić Hani ładne przyjęcie. Poczułem, jak ściska mi się żołądek. Okej. I co ja mam z tym wspólnego? Zapytałem, choć już się domyślałem. Mama przechyliła głowę, uśmiechając się delikatnie. Chcemy, żebyś za to zapłacił. Te słowa uderzyły mnie jak cios w brzuch. Ja? Ja, który ledwo wiąże koniec z końcem? Ja, który haruję każdego dnia, żeby nie zostać wyrzuconym z mieszkania? Spróbowałem się zaśmiać, myśląc, że to kiepski żart, ale ich miny były śmiertelnie poważne. Chyba sobie żartujecie, powiedziałem, krzyżując ramiona. Nie żartujemy, odparł tata. Masz pracę, Jakub. Zarabiasz. Twój brat nie może tego udźwignąć, a my też mamy trudną sytuację finansową. To nie w porządku, żeby Hania została bez przyjęcia tylko dlatego, że nikogo nie stać na jego organizację. Ale mnie też na to nie stać. Odparłem ostro, czując, jak narasta we mnie gniew. Mama westchnęła, jakby rozmawiała z upartym dzieckiem. Zawsze byłeś taki odpowiedzialny, Jakub. Zawsze umiałeś gospodarować pieniędzmi. Nie możesz pomóc rodzinie w tak ważnym momencie? I wtedy padło to jedno zdanie, które sprawiło, że miałem ochotę krzyczeć. Jesteś bardzo samolubny. W tamtej chwili zrozumiałem, że nieważne, jak bardzo się poświęcam dla nich, zawsze będę tylko dodatkowym źródłem pieniędzy. Ale tym razem nie zamierzałem milczeć. Cisza w kuchni ciążyła niczym kotwica. Nie mogłem uwierzyć w to, co właśnie usłyszałem. Samolubny? Ja? Wziąłem głęboki oddech, próbując zachować spokój. Mamo, tato. Wiecie, że tonę w długach. Haruję dzień i noc, żeby opłacić studia. Jak możecie prosić mnie o coś takiego? Mama westchnęła, jakby była mną rozczarowana. Ach, Jakub, mówisz tak, jakbyś głodował. Masz pracę, masz mieszkanie, nie żyjesz najgorzej. A twój brat? Mój brat? Przerwałem, śmiejąc się bez cienia wesołości. Marek sam wybrał, że nie chce się uczyć, sam zdecydował, że nie będzie się starał. Ja płacę za swoje życie własnymi siłami. A teraz mam płacić i za jego? Ojciec uderzył dłonią w stół. Uważaj, co mówisz o swoim bracie. Moje mięśnie się napięły. Znałem ten ton. To nie była prośba, tylko rozkaz w przebraniu ostrzeżenia. Mama spróbowała złagodzić atmosferę, kładąc dłoń na ramieniu ojca. Spokojnie, kochanie. Jakub po prostu nie rozumie, czym jest rodzina. Odwróciła się do mnie z tym swoim współczującym spojrzeniem, które doprowadzało mnie do szału. Synku, wiem, że ci nie jest łatwo. Właśnie dlatego prosimy cię o pomoc. Marek zawsze był dla ciebie dobrym bratem.
Gdyby sytuacja była odwrotna, nie sądzisz, że zrobiłby dla ciebie to samo? Parsknąłem śmiechem. Naprawdę w to wierzycie? Oczywiście. Mama nalegała. Zawsze mieliście dobre relacje. Nie, mamo. Nigdy ich nie mieliśmy. Wiesz dlaczego? Bo on nigdy niczego nie potrzebował, a ja zawsze musiałem radzić sobie sam. Zmarszczyła brwi, jakby nie rozumiała, o czym mówię. Ojciec skrzyżował ramiona i spojrzał na mnie twardo. Nie rób z tego tragedii, Jakub. Nie prosimy cię o sfinansowanie ślubu, to tylko przyjęcie urodzinowe. Myślicie, że to nic nie kosztuje? Że mogę od tak wyciągnąć pieniądze z kieszeni? Mama chciała dotknąć mojego ramienia, ale odsunąłem się. Tu nie chodzi o pieniądze, Jakub. Chodzi o gest. O to, żebyś pokazał, że troszczysz się o rodzinę. Poczułem ścisk w gardle. Pokazać, że mi zależy? Przełknąłem ślinę. A kiedy wy pokazaliście, że zależy wam na mnie? Zapadła cisza. Ojciec patrzył na mnie z mieszaniną gniewu i zdziwienia. Mama wyglądała na zszokowaną moim pytaniem. I wtedy to do mnie dotarło. Nigdy się nad tym nie zastanowili. Nigdy nie przyszło im do głowy, że mogą być wobec mnie niesprawiedliwi. Ale zamiast pomyśleć nad tym, co powiedziałem, zrobili to, co zawsze odwrócili kota ogonem. Jakub, nie bądź niewdzięczny. Mama pokręciła głową. Zawsze robiliśmy wszystko dla was obojga. Nie, mamo. Zawsze robiliście wszystko dla Marka. A ode mnie oczekiwaliście, że sam sobie poradzę. Mój głos zadrżał. Byłem zmęczony. Wyczerpany. Lata tłumienia tej niesprawiedliwości, udawania, że mnie to nie boli, że rozumiem. A teraz? Teraz chcieli, żebym zadłużył się jeszcze bardziej, tylko po to, by wasz ukochany syn nie musiał się niczym przejmować. Mama wstała i skrzyżowała ramiona. Jakub, dobrze się zastanów nad tym, co mówisz. Ojciec dodał. Czy naprawdę zostawisz swoją siostrzenicę bez przyjęcia, tylko przez pieniądze? To było kroplą, która przelała czarę. Zacisnąłem pięści i wziąłem głęboki oddech. Oni nie prosili. Oni mną manipulowali. Jak zawsze. Ale tym razem nie zamierzałem ustąpić. I mieli usłyszeć całą prawdę. Moje oczy piekły. Nie od łez, lecz od gniewu. Wiedziałem, że jeśli się ugnę, ta rozmowa skończy się tak, jak wszystkie inne ja, odpowiedzialny syn, biorący na siebie kolejne zobowiązanie, a Marek pozostający nietykalny. Ale coś we mnie pękło. Tym razem nie. Chcecie usłyszeć prawdę? W porządku. Powiem ją. Mama uniosła brwi, jakby nie rozumiała, skąd we mnie tyle emocji. Ojciec spojrzał na mnie tym swoim surowym wzrokiem.
Prawda, mamo, zacząłem, czując, jak mój głos drży od frustracji, jest taka, że nigdy nie widzieliście we mnie członka rodziny tak, jak widzicie w Marku. Jakub! Wykrzyknęła mama, jakbym powiedział coś absurdalnego. Nie, pozwólcie mi skończyć. Ojciec skrzyżował ramiona, wyraźnie poirytowany. Całe wasze życie kręciło się wokół niego. Gdy byłem dzieckiem, wszystko, co miałem, musiałem z nim dzielić. Jeśli dostałem prezent, musiałem się podzielić. Jeśli przynosiłem dobre oceny ze szkoły, tak, Jakub, to świetnie, ale spójrz, jaki piękny rysunek zrobił Marek. Mama otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale zawahała się. I akceptowałem to. Myślałem, że to normalne, że tak po prostu jest. Ale wiecie, kiedy naprawdę zrozumiałem różnicę? Zrobiłem pauzę, patrząc im prosto w oczy. W dniu, w którym powiedziałem, że chcę iść na studia. Zapadła cisza. Kiedy oznajmiłem, że chcę się uczyć, nawet nie próbowaliście mi pomóc. Powiedzieliście, że powinienem znaleźć prawdziwą pracę i przestać bujać w obłokach. Że jeśli naprawdę tego chcę, muszę zapłacić za wszystko sam. I zrobiłem to. Pracowałem, harowałem, uczyłem się i nie poprosiłem was o ani grosz. Mama spuściła wzrok, ale ojciec pozostał niewzruszony. A Marek? On zdecydował, że studia go nie interesują i co zrobiliście? Kupiliście mu samochód. Samochód. Ja tłukłem się autobusami na uczelnię, a on jeździł sobie po mieście prezentem, na który nie musiał zapracować. Mama zaczęła kręcić głową. Synu, to nie tak. Nie tak? Więc powiedzcie mi, mamo, tato, czemu za każdym razem, gdy Marek wpada w kłopoty, rzucacie mu się na ratunek? A gdy ja potrzebuję pomocy, zawsze słyszę tylko radź sobie sam? Mama milczała. Ojciec prychnął. Och, Jakub, skończ już z tym. Wyolbrzymiasz. Wyolbrzymiam? Proszę mnie o to, żebym zapłacił za imprezę waszego ukochanego syna, choć dobrze wiecie, że ledwo wiąże koniec z końcem. Mama w końcu wybuchła. Na miłość boską, Jakub. Naprawdę chodzi tylko o pieniądze? Nie, mamo. Tu nie chodzi o pieniądze. Chodzi o to, że nigdy nie traktowaliście mnie tak jak jego. Jej usta się rozchyliły, jakby brakowało jej słów. Ojciec zmarszczył brwi, wyraźnie rozeźlony. Więc twierdzisz, że nigdy nic dla ciebie nie zrobiliśmy? Zaśmiałem się gorzko. Nie. Zrobiliście. Nauczyliście mnie, jak być niezależnym, jak nigdy na was nie liczyć. Ale Marek? On nigdy nie musiał się tego uczyć. Mama zaczęła płakać. Jak możesz tak mówić? Jesteśmy twoimi rodzicami. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Oddychałem ciężko.
Nigdy wcześniej nie wypowiedziałem tego na głos. Ale teraz, gdy już zacząłem, nie miałem zamiaru przestać. Nie, mamo. Zrobiliście wszystko, co mogliście, dla Marka. Cisza. Mama szlochała cicho. Ojciec patrzył na mnie, jakbym był obcym człowiekiem. Wziąłem głęboki oddech. A skoro jestem taki samolubny, może to najwyższy czas, żebym naprawdę zaczął myśleć tylko o sobie. Podniosłem się od stołu i sięgnąłem po kurtkę. Ojciec zawołał za mną. Jakub. Zatrzymałem się przy drzwiach. Jeśli teraz wyjdziesz, nie musisz już wracać. Moje serce zrobiło się ciężkie. Ale tylko skinąłem głową. W porządku. I wyszedłem. Tym razem nie zamierzałem się cofnąć. Drzwi zamknęły się za mną, ale moje serce wciąż waliło jak szalone. Czułem zimny nocny wiatr smagający moją twarz, gdy bez celu szedłem ulicami miasta. Co ja właśnie zrobiłem? Naprawdę powiedziałem to wszystko? Po raz pierwszy w życiu postawiłem się moim rodzicom. Po raz pierwszy nie spuściłem głowy. Więc dlaczego bolało aż tak bardzo? Mój telefon zawibrował w kieszeni. Zatrzymałem się pod uliczną latarnią i spojrzałem na ekran. Dwadzieścia nieodebranych połączeń. Wszystkie od mamy. Westchnąłem i odrzuciłem dwudzieste pierwsze. Nie wrócę. Nie tym razem. I wtedy pojawiła się wiadomość. Marek. Przyjdź do mnie teraz. Parsknąłem śmiechem, nie dowierzając. Chyba sobie żartuję. Ale po chwili przyszła kolejna. Muszę z tobą pogadać. Twarzą w twarz. Nie chciałem, ale ciekawość wygrała. Czego on chciał? Wiedziałem, że jeśli tam pójdę, mogę wpaść w emocjonalną pułapkę. Ale gdzieś w głębi siebie chciałem zobaczyć na własne oczy, czy choć raz dostrzega sytuację, w jakiej się znalazłem. I tak, trzydzieści minut później, zapukałem do jego drzwi. Marek otworzył niemal od razu. Jego twarz była poważna, co rzadko się zdarzało. Zawsze był tym beztroskim, tym, który wszystko obracał w żart. Ale teraz? Wyglądał na zmęczonego. Odsunął się, robiąc mi miejsce, a ja wszedłem. Mieszkanie było małe, ale schludne. Zofia nie było. Hania spała w kołysce obok salonu. Marek westchnął i skrzyżował ramiona. Stary, co to było? Skrzyżowałem ręce na piersi. To była prawda. Pokręcił głową. Nasza matka jest załamana. Płacze bez przerwy. Ojciec jest wściekły. Posunąłeś się za daleko. Zaśmiałem się, pełen niedowierzania. Za daleko? Po prostu powiedziałem prawdę.
Wiesz, co jest przesadą, Marek? Oczekiwanie, że zapłacę za urodziny twojej córki, kiedy ledwo stać mnie na czynsz. Zamilkł na chwilę, po czym westchnął. Nie wiedziałem, że cię o to poprosili. Wiedziałeś. Nie wiedziałem. Pokręcił głową. Ale stary, to przecież Hania. Spojrzałem mu prosto w oczy. A ja? Kim ja jestem, Marek? Zmarszczył brwi. Co? Martwisz się, że mama płacze. Że ojciec jest wkurzony. A co ze mną? Czy ciebie obchodzi, jak ja się czuję? Odwrócił wzrok. Oni zawsze tacy byli, Jakub. Wiesz o tym. A to sprawia, że to jest w porządku? Przetarł twarz dłonią, wyraźnie zmęczony. Stary, wiem, że zawsze czułeś, że musisz radzić sobie sam. Bo musiałem. Tak, ale wiesz, co jest zabawne? Spojrzał na mnie ponownie. Myślisz, że jestem tym uprzywilejowanym. Tym chronionym. Ale wiesz, jak się naprawdę czuję? Zmarszczyłem czoło. Czuję się jak nieudacznik, Jakub. Zamilkłem. Zaśmiał się gorzko. Spójrz na siebie. Studiujesz. Masz pracę. Wiesz, jak radzić sobie w życiu. A ja? Nie umiem nic. Zawsze wszystko miałem podane na tacy, a teraz? Teraz mam córkę do wychowania i nie mam pojęcia, od czego zacząć. Nie spodziewałem się tej odpowiedzi. Przez całe życie rodzice chronili mnie przed odpowiedzialnością, a teraz, kiedy muszę być dorosłym mężczyzną, nie potrafię. Westchnąłem. Marek, to nie zmienia tego, co mi zrobili. Kiwnął głową. Wiem. I po raz pierwszy to zobaczyłem. Zobaczyłem, jak cię traktowali. Zrobił krótką pauzę i spojrzał na mnie poważnie. I wiesz co? Masz rację. Nie musisz nic płacić. Niech sami to załatwią. Jego słowa mnie zaskoczyły. Ty naprawdę tak myślisz? Wzruszył ramionami. Tak. Masz rację. Ktoś w końcu musiał im to powiedzieć. Wypuściłem powietrze z płuc. Wtedy to do mnie dotarło. To nie była pełna wygrana. Moja relacja z rodzicami wciąż była w ruinie. Ale po raz pierwszy Marek naprawdę mnie zobaczył. A to już był jakiś początek. Wyszedłem z mieszkania Marka, czując mieszankę ulgi i wyczerpania. Po raz pierwszy w życiu przyznał to, co zawsze wiedziałem, moi rodzice traktowali mnie inaczej. Ale czy to coś zmieniało? Wciąż byłem zadłużony. Wciąż miałem przed sobą niepewną przyszłość. I przede wszystkim wciąż nosiłem w sobie ciężar lat niesprawiedliwości. Mój telefon znowu zawibrował. Wiadomość od mamy. Synu, proszę, wróć do domu.
Musimy porozmawiać. Ojciec również coś napisał. Jeśli chcesz zachowywać się jak obcy, to twój problem. Ale gdy życie nauczy cię, co oznacza rodzina, nie mów, że cię nie ostrzegaliśmy. Westchnąłem. Prawda była taka, że mimo wszystko jakaś część mnie wciąż chciała wierzyć, że mogą się zmienić. Ale gdzieś w głębi serca wiedziałem, nie zmienią się. A ja nie mogłem już na to czekać. Nie odpisałem imienia, wiedziałem, że potrzebuję czasu i dystansu. Pierwsze dni były dziwne. Przez całe życie żyłem dla ich aprobaty, nosiłem ciężar odpowiedzialnego syna, podczas gdy Marek był chroniony. Ale z czasem zaczęło się pojawiać coś nowego, lekkość. Nie musiałem już nic nikomu udowadniać. Nie musiałem czuć się winny, że nie biorę na siebie cudzych problemów. Teraz byłem wolny, by skupić się na sobie. Pewnego dnia dostałem niespodziewaną wiadomość od Marka. Hej, chciałem tylko powiedzieć, że zdecydowaliśmy się zrobić małe przyjęcie dla Hani, tylko dla najbliższych. Jeśli masz ochotę przyjść, będzie nam miło. Przeczytałem te słowa kilka razy, zanim odpisałem. Dzięki, Marek, ale nie mogę. Mam teraz inne priorytety. Tym razem nie czułem wyrzutów sumienia. Bo po raz pierwszy w życiu wybrałem siebie. I to było wyzwalające. Ta historia nie kończy się wielkimi przeprosinami ze strony moich rodziców. Oni się nie zmienili. Ale ja tak. W końcu zrozumiałem, że rodzina to nie obowiązek. Szacunek i troska muszą działać w obie strony. A jeśli ich nie ma? To nie warto dźwigać tego ciężaru samemu. Moje wyzwolenie nie polegało na odcięciu się od nich. Polegało na tym, że wreszcie dostrzegłem własną wartość. I to była największa wygrana mojego życia.